Hej, cześć, witajcie moi drodzy, z tej strony Maciasty, witam was ciepło i serdecznie w kolejnym materiale z ocenienia waszych ekwipunków. Moi drodzy, wy wiecie, jak to wygląda. Rozsiądźcie się wygodnie, weźcie coś do jedzenia i picia, a my, słuchajcie, przejdziemy do oglądania waszych cudnych i pięknych ekwipunków i albo je zrostujemy, albo też będziemy bić brawo, bo coś fajnego się tutaj, słuchajcie, znajdzie. Jeżeli ty, moi drogi, chcesz wystąpić w takim materiale, link do Discorda jest w opisie, tam wchodzisz i tam wysyłasz po prostu link do swojego ekwipunku, ja go wtedy na pewno, słuchaj, ocenię. Także kiedy już wszystko wiemy, moi drodzy, zacznijmy sobie dzisiaj od Krawicjusza. Pisze, że posiada ekwipunek za 250 zł według Steam Inventory Helpera. Skiny kolorowe, jaskrawe, według mnie bardzo ładne. Szukał jakichś craftów i starych naklejek na skinach, ale nie ma w ogóle cierpliwości do tego. Wszystkie skinki z hazardu, więc ekwipunek mógłby być o wiele lepszy, gdyby nie to. Za 3 miesiące powinno mu się udać uzbierać na kostkę, Bowie Black Laminata lub też Ultrafioleta. I było to pisane, no niestety już jakiś czas temu, bo 9 listopada, czyli dokładnie mówię rzecz ujmując, w moją rodzinę i w tym momencie mamy 652 zł i mamy kosę, moi drodzy, to mi się podoba, bo już chciałem powiedzieć, że mam nadzieję, że nie będzie takiej sytuacji, że przez ten hazard może tej kosy nie być, ale widzę, że mamy dość, słuchajcie, koskę i to nawet całkiem fajną, w nie najgorszym floacie, czyli słuchajcie, Huntsmana Freehanda. Ale zobaczmy, co mamy dalej. Mamy kałaszek M4 Usbur Glock AW, panie. <laughs> Proszę, jakakolwiek, jakakolwiek, nawet Safari Mesh. Nie ma Safari Mesha nawet. Także moi drodzy, brakuje 5 podstawowych broni i ja to zawsze będę mówić, czyli w przypadku kiedy nie ma AWP, M4, ja właściwie jednego z tych AWP, M4, Kałacha, Uspa i Glocka, no to nie jestem w stanie dać więcej niż 5 jak na 10, nawet jeżeli to byłby jakiś, nie wiem, na przykład Karambit Ruby czy Karambit Black Pearl i rękawiczki byłyby na przykład jakieś, nie wiem, Pandorki, no to po prostu nie jestem w stanie dać więcej, no bo tak już gdzieś kiedyś sobie powiedziałem i takie są po prostu zasady tego wszystkiego. Chyba że przejdziemy sobie na profili, tu będzie gdzieś gablota z AWP, ale niestety takowej tutaj, moi drodzy, nie widzę. Zresztą w CS-a było bardzo dawno temu grane, bo prawie, no miesiąc może nie, ale tak z 2 tygodnie bardziej, niestety jakiś czas temu. No ale no dobrze, zobaczmy sobie, jak prezentuje się w takim też wypadku Kosk. A dzisiejszym sponsorem filmu jest PirateSwap, czyli strona do natychmiastowej wymiany skinów z naszego kochanego CS-a. A więc jeżeli znudzą ci się obecne skórki lub zwyczajnie chcesz się takowych pozbyć, bo na przykład zalegają ci w ekwipunku, to w szybki sposób zamienisz je właśnie na coś lepszego na PirateSwapie. Dzięki szerokiej gamie skinów do wyboru oraz przejrzystym filtrom, które pomogą ci dokładnie wybrać tego jednego konkretnego skina, zdobędziesz co chcesz. Dodatkowo z kodem Maciasty otrzymasz do 35% ekstra bonusu do wpłaty, którą przeznaczyć właśnie będziesz mógł na coś fajnego. Metod płatności, jak widzisz, jest od groma i trochu, publiczka, karty, przelewy czy nawet i krypto. A jak już znajdziesz swojego wymarzonego skina, to transakcja przebiegnie bardzo szybko i bez problemów, jak widzisz. A żeby tego było mało, na stronie znajdziesz proste challenge, które również zapewniają mały fajny bonusik, a i też dodatkowo pierwsze 3 transakcje objęte są potencjalnym miłym dodatkiem do nawet $10. Także sprawdź PirateSwapa już dziś, link znajdziesz w opisie. Jest to oczywiście, słuchajcie, Freehand Huntsman 21 float, więc taki całkiem przyjemnawy, jakichś dużych ilości res nie powinno być i z tego co widzę też fajne, że mamy dosyć dużo tutaj fioletowego na tym, naprawdę fajnie, podoba mi się to, Zwłaszcza, że czasami możemy trafić po prostu takiego freehanda, który jest po prostu totalnie szary. No a tutaj to nie jest na pewno case. Zobaczmy sobie dalej, co my tu mamy. Mamy nawet jednego Charma, no względnie niedawno było grane. Jawbreaker, bardzo fajny skinek, Legion of Anubis, G, Water Elemental, bardzo fajna, Monkey Business, Hit Treat. Możemy sobie zobaczyć, czy jest to może jakiś po prostu niebieskawy pattern, niekoniecznie, chociaż jest on właściwie całkowicie, powiedziałbym, szary, ale za to niebieskie miejsca, które są, są faktycznie niebieskie, także ciekawie też to po prostu wygląda. Dobrze, zobaczmy sobie dalej. Mamy co? Chromatic Aberrationa, Ruby Poison Dart Fever Dreama, nowego Sedimentary, czyli w miarę tak chyba niedawno no było grane, zresztą co, no na początku maja, no to jeszcze to było po prostu wprowadzone. Rewolwer, no i co, moi drodzy, tak prezentuje się wtedy lub niestety ten ekwipunek. No niestety brakuje AWP, więc więcej niż 5 na 10 niestety nie mogę dać. No i zostawię tutaj tą piątkę, bo mamy całkiem spoko skinki właściwie do tych wszystkich broni, a przynajmniej jakoś bardzo się nie mogę przyczepić. Oczywiście mogło być niby to lepsze, ale mamy kosy, mamy te podstawowe broni, no dodać tylko AWP, nawet jakiegoś kurczę to najtańszą, Safari Mesha czy Pit Vipera, który byłby o niebo lepszy i będzie to fajnie już dopełniony ekwipunek. Na obecny moment no po prostu fizycznie nie jestem w stanie dać więcej. I następny, moi drodzy, na dzisiaj będzie typowy kod z ekwipunkiem za plus minus 2000 zł, budżetowy niebieski ekwipunek. Niebieski EQ, czyli mój ulubiony tak naprawdę kolor i zobaczmy, co my tutaj będziemy, słuchajcie, mieli. Od razu mogę powiedzieć, że wygląda to dosyć ciekawie, czyli co? M4, Kałaszek, USP, Glock i AWP, czyli więcej niż 5 na 10 mogę dać i na pewno tutaj już widzę, że dam. Mamy kosy, rękawiczki, czy na profilu będzie się znajdowało coś jeszcze? Nie, ale zobaczmy, kiedy było ostatnio grane i było grane właściwie wczoraj, dokładnie rzecz ujmując. No dobrze, także zobaczmy sobie tutaj do ekwipunku raz jeszcze i przejdźmy sobie na serwer i zobaczmy te połączenie kos i rękawic. I mówimy tutaj oczywiście o poligonach 27, Field Test oczywiście oraz Huntsmanie Brightwater. Ponownie w ogóle swoją drogą Huntsman i ten tutaj jest w stanie minimal, więc jak widzimy, raczej nie widzimy po prostu rys. Tak chciałem tutaj te powiedzmy ująć. I jeżeli chodzi o poligony i właściwie tego Brightwatera, to jest to całkiem spoko połączenie, bo i zarówno Brightwater, jak i rękawiczki są po prostu takim ciemniejszym, można by powiedzieć, niebieskim i to po prostu ze sobą się łączy. No dobrze, wrócimy sobie do ekwipunku i zobaczmy, co tutaj będzie dalej gotowane. Mamy Aquamarine Revenge'a, który jest w stanie Minimal Wear, co ciekawe, ale natomiast Digielek Midnight Storm jest w stanie też Minimal Wear, a byłby na pewno fabrycznie nowy lepszy, bo on zapewne będzie po prostu obdrapany. No widzimy, że jest po prostu obdrapany. Może tego już tak nie widać na pierwszy rzut oka, jednak no ja jestem przyzwyczajony do tego Digla, więc po prostu większość tych rys i mankamentów tak naprawdę tutaj widzę. Mamy AWP Cortikerę, która jest chyba najtańszą niebieską AWP, jaką możemy mieć, bo Sun Indio mi przychodzi jako po prostu taka kolejna, ale ona jest turbo droga, chyba że nie wiem, czy teraz, nie, czy teraz wprowadzona jest jakaś nowa niebieska AWP ze względu na te dropy? Chyba niekoniecznie. No dobrze, także wróćmy sobie, co? Niebieski, niebieski, jak najbardziej te wszystkie rzeczy są niebieskie. Czy do kałacha można się przyczepić? No Aquamarine Revenge, no to taki zielonawy bardziej zresztą jak widzimy. Co prawda jakieś tam pojedyncze nuty niebieskiego będzie posiadać.
No bo z pozostałych niebieskich to właściwie co, no Wulkan na pewno fajniejszy. Tak chciałem najbliżej cenowo, ale cenowo to i Wulkan jest aż za drogi, a na przykład takowy Frontside Misty jest za tani, a Blue Laminata raczej nie będziemy dawać. <laughs> Także no niech on będzie, chociaż ja bym się mimo wszystko tutaj skłaniał ku Frontside Mistiemu i na przykład tu w pozostałej tak naprawdę części pieniążka, jakie tutaj mi zostanie, to bym sobie dodał jakieś naklejki niebieskie. Albo coś tak naprawdę. Nowe naklejki z Teksasu, z Majora też są na pewno spoko, niebieskie można tutaj wyhaczyć i na pewno by tutaj wrzucić. Także co, tak prezentuje się ten ekwipunek, niebieski, spoko, no faktycznie budżetowy. Kałach może niekoniecznie jest tym takim, w co ja bym siedział, że co bym szedł. I ten digielek stan fabrycznie nowy można by pewnie tutaj dołożyć, bo kosztuje pewnie zdychę więcej, a właściwie na pewno obdrapany aż tak nie będzie. Także stawię na dzisiaj 6,75 na 10, takie solidne, bo jakby mówię, był taki może bardziej niebieski kałaszek, to bym wrzucił siódemkę. No i tak poza tym to gratuluję, może jakieś crafty wrzucić na przyszłość, jakieś czarmiki i będzie lołcio miałcio. Mr. Red jest następny z ekwipunkiem za 2-3 tysiące złotych. Większość skinów jest w kolorze żółto-pomarańczowym, posiada ciekawe crafty na kałaszku i ładne połączenie noża i rękawiczek. No i mamy Mr. Reda, pana czerwonego, <laughs> ale ekwipunek jest w kolorze żółto-pomarańczowym, także troszeczkę inaczej. 3051 zł dokładnie mi tutaj pokazuje wtyczka i mamy na pewno fajne połączenie tej noży i rękawic, które jak widzimy kosztuje co? 1372 zł, zaokrąglimy, nawet 3 właściwie. Także całkiem spoko. I co? Kałaszek, Uspik, M4, AWP. I czego mi tu brakuje? Glocka, którego tutaj mamy, także piątka jest. Zobaczmy sobie na profilu, czy tutaj będą się znajdowały jakieś inne jeszcze przedmioty, ale chyba nie, bo to, co się znajduje w ekwipunku, znajduje się tutaj. I to właściwie, kurczę, fajnie się prezentuje, bo jest to taki właściwie ciemny motyw tego pomarańczowego i żółtego, bo dużo tych skinów, jak widzicie, ma po prostu dużo, no tak jak mówiłem, no ciemnego. Tak jak rękawiczki, no może niekoniecznie, rękawiczki jeszcze tutaj mają ten taki brązowy, ale co? Kałaszek ma tutaj czarny. Uuu. Co my dalej mamy? Czarno-pomarańczowy na pewno jest Orion. Tutaj też mamy rzecz czerwony. Tu czerwony, czarny, tu jest głównie czarny. No dobrze, uuu. Czy ja tego nie oceniałem jakoś ostatnimi czasy? Nie, ale te crafty tutaj skądś kojarzę. No ale dobrze, przejdźmy sobie, moi mili, na serwer i zobaczmy, jak prezentuje się Bowie Knife w połączeniu z overtake'ami. No, jest to połączenie według mnie bardzo popularne, przynajmniej mi się wydaje, że popularne, ja często je po prostu się tam wstawiam, bo uważam, że no po prostu robi ono robotę. Z Tiger Toothami overtake'i są najlepszymi tanimi glovesami, jakie możemy wybrać. Troszkę droższe, co my dalej możemy mieć? W tym samym przedziale cenowym ewentualnie możemy jeszcze wziąć też chociażby Unhinged, ale one są totalnie czarne. Trochę droższe są na pewno około 1000 niecałego by kosztowały Tiger Strike'i, no a później jakieś co? Omegi, jeżeli chodzi o Tiger Toothy, albo jeszcze nawet później droższe mogą być chociażby Aridy, chociaż Aridy według mnie są bardziej fitujące pod lorki. Jednak mimo wszystko zestawik naprawdę bardzo fajny. Ja bym chciał sobie zobaczyć teraz tego kałaszka Asimowa. Mamy tutaj dwie naklejeczki z Dreamhacka, jeżeli chodzi o VP i jednego Fnatica oraz z Kolonii 2014 VP. Niestety nie są w najlepszym miejscu i kałaszek prezentuje się w ten oto sposób, no ale jest za to całkiem ciekawy, no nie można temu tutaj ująć. Zresztą to, że są to żółtawe naklejki z dosyć ciemnym tłem, wydaje mi się, że nawet w pewien sposób komplementują tego skina, chociaż może niekoniecznie każdemu by to się działo, ale mi powiem szczerze, w miarę siedzi. Zobaczmy sobie, jak prezentuje się Orionek, który również ma naklejeczki VIP w tym wypadku, większą ich ilość. No i tak się prezentuje. Dodatkowo mamy nawet fioletowego, pomarańczowego czarmika z przodu, więc też to fajnie ze sobą siedzi. Golden Collision naklejeczką Global Elite, może tutaj akurat Mr. Red jest Global Elitą, Chrome Cannon, który czy jest pomarańczowy, możemy zobaczyć, jak on będzie się prezentować z naklejkami, z rękawiczkami w ten oto sposób. No okej, ja jakimś wielkim fanem tej też AWP nie jestem, aż tak za bardzo się ona błyszczy, po prostu coś mi w niej niekoniecznie pasuje, nie wiecie jak jest. Ale za to co fajne właśnie, co jeszcze nie wspomniałem, że agenci mają złote bransolety, co też fajnie tutaj dopełnia. I nawet mamy też takowe żółtawe przyszywki, więc fajnie. Tego chciałbym sobie zobaczyć, tą konspirację, bo tutaj ona mi wcześniej wpadła w oko i ona się tak prezentuje. Mamy tutaj wybuch jakiegoś elektrycznego wyładowania, można by powiedzieć, jakiegoś pioruna, a że pioruny po prostu lecą w jedną i w drugą stronę. Także tak prezentuje się ten digielek. Nie najgorszy, powiem szczerze. Czy będziemy mieli do jakiegoś jeszcze innego crafta? Nie, ale mam na pewno dobrze i fajnie dobrane skórki. To mi, moi drodzy, po prostu siedzi. Także prezentuje ten ekwipunek i jeżeli chodzi o jego cenę, stawię tutaj 7,25 na 10. Ekwipunek mi siedzi jak najbardziej, podobają mi się kolory, podoba mi się właściwie wykończenie, mamy też jakieś crafty, co ciekawsze, i w porównaniu do poprzedniego ekwipunku wydaje mi się, że jest to troszkę lepiej zrobione, ze względu, że mamy jakieś właśnie pojedyncze crafty, czarmy, czy właśnie jakąś taką uwagę na przykład chociażby jak na tych agentach, to tych naszych, które też są żółte. Dlatego w tym wypadku stawię 7,25 na 10, mimo że kolor żółty mniej mi się podoba niż taki niebieski, ale wydaje mi się, że to jest po prostu jakoś tak bardziej przemawiające do mnie Q. Kolejny miałby być pad z ekwipunkiem za około 12 kafli, nie wliczając OVRP za naklejki, ale większość jest na trade holdzie. Ekwipunek pod kolor niebieski, różowy i szary, także mieszanka. Jak ta mieszanka na razie tutaj wygląda bardzo ubogo. No biało mamy, ale czy będziemy mieli coś na głównym profilu? Będziemy mieli nawet całkiem sensowne rzeczy, bo mamy Kombosa, mamy Blaze'a, mamy Grafitę, mamy Grindera oraz mamy Kałaszka. Nie widzę jednak M4, więc ponownie więcej niż 5 na 10 niestety nie mogę zostawić. I zgaduję, że mogę to jeszcze tak od razu z bomby stawić, ze względu na chociażby Grindera. Grindera możemy sobie za to wyszukać, mi się wydaje. Glocka tego możemy sobie wyszukać po prostu patrząc po flocie, znaczy po flocie, po stanie, czyli malware oraz naklejeczkach i w ten sposób oto znalazłem takowego Gloczka, który został ostatnio zupdate'owany 5 dni temu. I drodzy, w ten oto sposób Gloczek prezentuje się w grze. Od razu też już powiem, że jakby nie patrzę, zresztą jak widzicie, glovesami, noctami. No Gloczek w dużej mierze jest czarny, ale nie jest to idealny czarny. Dlatego sobie tutaj przejdźmy, a raczej zmienimy sobie na nożyk i w tym wypadku, moi drodzy, jeżeli chodzi o takowego, to mówimy o Nomadzie Vanilla. No zestawik jest ciemny, czysty, rękawiczki są by the way w stanie Battle Scarred.
I ogólnie jest to taki, powiedziałbym, szarawo, białawy albo czarnawy ekwipunek, a właściwie taka mieszanka. Wszystko mamy oprócz M4, której może gdzieś tutaj po prostu jakoś niebawem się pojawi. Albo, no bo jej niestety nigdzie indziej nie ma. Ale combo całkiem ciekawe. Mamy dodatkowo Blaze'a, mamy dodatkowo też grafitek, mamy kałaszka Be The Monster w stanie Battle-Scarred, ekwipunek to ma zdecydowanie potencjał i nawet powiedziałbym, że z racji na taki czysty i takie nawet stare skiny, które mi się podobają i Grindera, mógłbym stawić normalnie jakąś wyższą ocenę, ale nie powiem jej, no bo po prostu tak jak zawsze to bywa, zostawić ocenę muszę 5 na 10, bo po prostu nie mam czwórki. No klasyk gatunku niestety jak ostatnimi czasy, ale no takie są zasady, ja ich chciałem powiedzieć, że nie ustalam, ale to ja ustalam <laughs> i się nich, słuchajcie, trzymam, żeby było fair. 5 na 10 zostawię, no bo więcej niestety nie mogę. Funny Cup będzie następny z ekwipunkiem za 1000 polskich złotych. To, co mi się podoba, większość skinów ma trade ban, wdzięczny by był za podpisanie profilu Steama, kałaszek Predator z naklejkami Kato 2014. Spoko naklejki na kałaszku elitarnym M4 wyblakła zebra z naklejkami Katowice 2014, P250 z naklejką za 200, fajna naklejka na uspie. No dobrze, 1218 zł, posortujmy sobie to. I tu mamy jednego Katosa, tutaj widzę drugiego na pewno. Tu naklejka, tak jak on mówił, za dwie stówki, ale zostawmy sobie wpierw podpis, żebym na pewno nie zapomniał. Także pyk, podpisik jest. I co? Zestawik, AWP, M4, USP, kałach, wszystko jest, także więcej niż 5 na 10 mój miły będę w stanie zostawić. No i co? Zaczniemy sobie klasycznie od zestawu kosy i rękawic, jaką w tym wypadku jest, słuchajcie, Survival Forest DDPAT oraz Racing Greeny, które niestety są w stanie Well-Worn 0,39, ale jest to stan Well-Worn, no i widać, że są one obdrapane. At this point można zdecydowanie już albo sobie dorzucić do field testedów, które jakoś mega dużo dopłatą może nie będą, jakieś tam pewnie 50, 70 może złotych, albo zejść ze stanu do stanu Battle-Scarred. Różnica będzie, że stan właściwie będzie wyglądał pewnie tak samo, a łatwiej będzie je sprzedać. I nie będzie to ten dla mnie mocno kujący w oczy stan well. Jednakże zielone połączenie tanie, bo właściwie za to tutaj wychodzi nam, jak tu patrzę, 667, no 670 zł, więc jak widzicie, można sobie coś takiego ogarnąć. Dobrze, zobaczmy sobie dalej. Mamy co? Kałaszka Inheritance'a, turbo fajny kałaszek. Muszę sobie w ogóle swoją drogą takiego sprawić, jakiegoś z jakimś craftem albo czymś, bo kurde, od kiedy wyszedł bardzo mi się podoba i chciałbym go mieć, a to już jest właściwie prawie półtorej roku, czyli trochę, trochę czasu. Field Tested, jeżeli chodzi o M4, i zobaczmy sobie tego Predatora z naklejką NIP-u. Jest ona, słuchajcie, w najlepszym miejscu, dzięki Bogu nie jest ona w żaden sposób zdarta. Jest to stary skinek, więc on jakoś dużo pewnie procentowo, wartościowo nie dostanie, jeżeli chodzi o to, że jest to VP. Może Teraz to już dawno jakoś nie patrzyłem na te ceny katosów, ale gdzieś tam z rok temu 1% to byłaby dobra cena za takowego. No ale jest to katosik, więc można się czym pochwalić. Na przykład nigdy katosa w swoim ekwipunku nie miałem. Dalej mamy co? M4 Faded Zebra. Jest to stan minimalwear i mamy w tym wypadku naklejkę Complexity. W tym wypadku niestety jest ona w najgorszym miejscu i w porównaniu do kałaszka no jest to gorszy zdecydowanie skinek, bo jest on taki szary nijaki i sama po prostu naklejka jest w najgorszym miejscu, a na kałachu była w najlepszym. Zobaczmy, co my sobie dalej mamy. Wasteland Rebela, mamy naklejeczkę CLG, o proszę bardzo. Mamy tegowego kałacha Elite Build w StatTraku. On może być ciekawy, jest spoko, nie jest jakiś wybitny, ale chyba jest z craftów, no to jest jedyny na razie taki sensowny, <laughs> można powiedzieć, craft, bo pozostałe skiny to mają po prostu pojedyncze naklejki, ale też ma to wszystko po prostu jakiś urok, no. Dobrze, ja chciałem sobie zobaczyć, co my tutaj mamy, czy tu będzie siusiak po prostu. Zobaczmy sobie na pewno Hit 3D, czy jest tu niebieski? Nie, nie ma ani grosza, dosłownie nie ma za grosz niebieskiego. A na tej mamy co? Dignitas z klucz na pok. I moi drodzy, zgaduję, że tak będzie prezentować się w głównej mierze ten ekwipunek. Dokładnie tak, nic więcej tutaj za dużo nie znajdziemy, poza jakimiś takimi skinami z dropów. Także co? W tym wypadku, jeżeli chodzi o cenę tego ekwipunku, zostawię 6,5 na 10, bo tak jak naklejki są spoko, zestaw kiedy kosy i rękawic mógłby tutaj zostać zmieniony o rękawice, raczej o ich stan. I naklejki, tak jak z Katowic, są spoko, tak wydaje mi się, że można by sobie też dorzucić może troszkę jakieś inne naklejki na nich, albo jakieś czarmiki, tak by dodać jeszcze im troszkę więcej charakteru. Takie jest przynajmniej moje zdanie. Także gratuluję, dziękuję za wysłanie i przejdźmy dalej. I ostatni na dzisiaj, moi drodzy, będzie Tomek z ekwipunkiem za około 400 zł. Prosi o podpis skiny, które mu się podobają i w planach pierwsza kosa, ma 11 lat, więc za dużo pieniędzy nie ma. O, dokładnie tak. Okej, 394 zł, więc jest to między tyle pisał i mamy, moi drodzy, kosę. I teraz jednak pytanie najważniejsze. M4, USP, Glock, M4 Kałach AWP, możemy ocenić więcej niż 5 na 10, proszę bardzo. I wydaje mi się, że trzeba będzie to w pewien sposób docenić, chociaż to, że można, nie znaczy, że powinienem chyba czasami. Zobaczymy, czy na profilu się tutaj coś znajduje. Nie, nie wiadomo kiedy ostatnio grał w CS-a, okej. No dobrze, zobaczmy sobie w takim przypadku, jak prezentuje się, moi mili, kostka i w tym wypadku jest to po prostu Nawaja Stędzik, 378 zł, takowa Nawaja. Proszę bardzo, się prezentuje jak na pierwszą kostkę, właściwie nie najgorzej, od czegoś trzeba zacząć. W przyszłości, jeżeli chodzi o tanie kostki, Shadow Daggersy albo chociażby Good Knife według mnie mogło być lepszą opcją, a cenowo też nie będą jakoś bardzo tutaj odstawać od tej Nawai. Bo tutaj to, co ja przynajmniej nie lubię Nawai, to że właściwie 50% ostrza jest tą taką dziwną rękojeścią brązową. No ale jest to pierwsza kosa, więc nie można, słuchajcie, narzekać. Patrzymy sobie dalej, mamy co? AWP PO. Zobaczymy, czy mamy tutaj jakiegoś ciekawego kotka paterna. Ten kotek najlepszy jest z tyłu, tylko widać, ten taki złotawy, czyli go normalnie w grze Obawiam się, że może, no może by, jest widoczne trochę, dobra, nieważne. Okej, co mamy? Elite Builda, mamy Desert Tacticala, Wash Me Please, Bronze Deco, no i Gloczka Winterest. Moi drodzy, to by był cały właściwie ekwipunek. Jak widzicie, co? 20, 40, do załóżmy 40, 80 groszy i mamy co? Trzy podstawowe bronie, które nawet do tego ekwipunku można wrzucić. Ja wtedy mogę je w teorii lepiej ocenić, a przynajmniej nie będziemy biegać z podstawowymi defaultowymi tak naprawdę skinami, raczej broniami i brakiem tego skina. <laughs> Także w tym wypadku, moi drodzy, zostawię 5,5 na 10. No jest to nawaja. Skinki tutaj można zdecydowanie sobie podrasować w bardzo prosty sposób, zwyczajnie grając sobie w CSK, bo dropnięcie skrzynki raz tygodniowo naprawdę nie jest trudne, a te skrzynki kosztują złotówkę, 2 złote, także miesiąc grania i mamy co? W najlepszym wypadku, no w najlepszym może nie, ale w najgorszym wypadku pewnie koło co? 7 złotych. I tu już można sobie na pewno jakieś troszkę lepsze skinki ogarnąć, więc taka jest moja po prostu rada, ale na pewno więcej niż po prostu podstawowe ekwipunki, gdzie no tych po prostu broni brakowało. Także moi drodzy, na dzisiaj to było na tyle. Mam nadzieję, że materiał wam się spodobał. Dziękuję bardzo za oglądanie, za wysyłanie przede wszystkim swoich ekwipunków. I co? Jeżeli też chcesz wystąpić w takim materiale, link do Discorda jest w opisie. Na ten moment ja bardzo dziękuję za uwagę, byłem Maciasty, życzę miłego dnia i do następnego razu, cześć!